Sponsorem głównym klubu jest firma Polagis. Okna, drzwi, bramy, rolety, żaluzje fasadowe.
O godzinie 17.
Podtrzymać zwycięską passę z takim celem do dzisiejszego spotkania przystępują zawodnicy Podlesianki Katowice, którzy wygrali dwa ostatnie mecze w trzeciej lidze Betclic trzeciej lidze w trzeciej grupie.
Sezon podejmie
No a dzisiaj na Sołtysią przyjechała Unia Turza Śląska, zespół, który jeszcze w tym sezonie nie wygrał. 3 remisy, jedna porażka podopiecznych Dariusza Kłusa. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. No my tutaj przy Sołtysiej na pewno liczymy na trzecie zwycięstwo z rzędu. No to byłoby fantastyczne rozpoczęcie tego sezonu po nieudanych pierwszych dwóch spotkaniach. A na dzisiejsze spotkanie zabiera Państwa Kamil Drzeniek. Będę miał przyjemność komentować dzisiejsze spotkanie. Nasza drużyna wystąpi w następującym zestawieniu: w bramce z numerem 33 Wiktor Lipiec, 7 to Bartosz Nowotnik, 8 Łukasz Grzeszczyk, 11 Alan Lubacki, 13 Sebastian Kopeć, 18 Łukasz Winiarczyk, 23 to Marcin Rosiński, kapitan Podlesianki, 24 Przemysław Rzemuła, 32 Miłosz Krzak, 69 Kajetan Kunka i 77 Maciej Niesyto. Trenerem Podlesianki jest oczywiście Dawid Bremer. No a jeżeli chodzi o zespół Unii Turza Śląska, nasi dzisiejsi goście wystąpią w następującym zestawieniu. Jedynka Wiktor Gorel, 4 Jakub Baran, 6 Tomasz Okulicki, 7 Sławomir Musiolik, 8 to Michał Mazur, kapitan gości, 9 Jakub Jeleń, 20 Patryk Witkowski, 21 Szymon Nocoń, 24 to Jakub Kuczera, 18 Jakub Zawierucha, 81 Mateusz Pawlak. Trenerem gości jest Dariusz Kłus. No i rozpoczynamy spotkanie. Ponownie Bartosz Nowotnik, Maciej Niesyto, on ma troszeczkę miejsca w środkowej strefie boiska. Zauważył na lewej stronie Łukasza Winiarczyka. Winiarczyk dośrodkowanie w pole karne jest. Tam Maciej Niesyto. Maciej Niesyto uderza na bramkę! No i było bardzo blisko teraz, aby zaskoczyć Wiktora Gorela. Łukasz Winiarczyk dośrodkowanie. Jest uderzenie Sebastiana Kopcia. Nie udało się jednak trafić w światło bramki, no ale po raz kolejny było zagrożenie pod bramką Wiktora Gorela. No i kto wie, może teraz uda się zagrozić poważniej bramce Unii Turza Śląska. Grzeszczyk dośrodkowanie w pole karne, skacze tam Kajetan Kunka, ale bez problemu wyłapuje to Wiktor Gorel. Piłka na lewej stronie boiska. No ciekawy zapowiada się ta akcja Unii, dośrodkowanie w pole karne, tam jednak czujnie Kajetan Kunka, a teraz uderzenie na bramkę próbował z numerem 81 Mateusz Pawlak. Przenosi jednak piłkę nad poprzeczką. Poradzili sobie gospodarze. Teraz Winiarczyk na Lubaskiego. Ładnie Lubaski przedłużył do Grzeszczyka. No ciekawy zapowiada się ta akcja. Nabiera ona rozpędu. Zobaczmy, bo jest tutaj Daniel Paszek. Paszek już w okolicach pola karnego. Daniel Paszek uderza na bramkę i tylko boczna siatka. Ale ciekawie Zagrała teraz Podlesianka i zaskoczyła defensywę Unii Turza Śląska. A tymczasem Grzeszczyk, już piłka w pole karne posłana, jest Sebastian Kopeć, jest gol, ale jest też faul odgwizdany przez sędziego. No nie będzie tej bramki dla Podlesianki. No tutaj miejscowy speaker nieco się pospieszył z tą muzyką po bramce. My sobie to zaraz zobaczymy na powtórce. Łukasz Grzeszczyk. Piłka w pole karne, skacze tam Krzak, jeszcze jest Winiarczyk, jest okazja dla Podlesianki, znakomita! Strzelał Alan Lubawski, ale broni to Wiktor Gorel. No to była zdecydowanie najlepsza okazja Podlesianki, żeby tutaj wyjść na prowadzenie. Walczą teraz o piłkę zawodnicy obu drużyn, Zawierucha z Krzakiem. Musiolik. Jest Kuczera naciskany przez Rosińskiego, Jakub Kuczera, czyli strzelec bramki, jednej z bramek w spotkaniu z MKS-em Kluczbork, a tymczasem faul i będzie rzut karny dla Unii Turza Śląska, faulu Łukasza Winiarczyka. No pierwsza groźna sytuacja Unii Turza Śląska tak naprawdę kończy się jedenastką dla ekipy gości. I zobaczmy, Musiolik uderza na bramkę i 0-1 w Katowicach. Unia Turza Śląska prowadzi 1-0. No nic nie zapowiadało takiej sytuacji przy sołtysie 25. No to Podlesianka dyktowała tutaj warunki gry. Piłka już w boisku. Paszek wygrywa głowę. Jest Łukasz Grzeszczyk. Grzeszczyk ładnie poradził sobie z rywalami. Winiarczyk, Łukasz Winiarczyk, próba uderzenia. Przeniesiona jednak nad bramką. Kopeć teraz przerywa akcję Unii Turza Śląska. Paszek do Rosińskiego. No może to jest ten moment, że uda tutaj się jeszcze zagrozić. Marcin Rosiński uderza na bramkę, broni to Wiktor Gorel. Jeszcze nie koniec tej akcji. Żemła teraz niedokładnie, no fatalna tutaj dziura na lewej stronie obrony i rusza Sławomir Musiolik. Musiolik naprzeciwko niego Kajetan Kunka. Musiolik czaruje. No i doskonała interwencja Kajetana Kunki, ale no groźnie to się tutaj mogło skończyć. No i czekamy, czekamy, czekamy i wznawiamy. Podlesianka Katowice, Unia Turza Śląska rozpoczęła Podlesianka. Oczywiście mówimy tutaj o ekipie Unii. Ta dwójka zawodników zastąpiła Sławomira Musiolika, czyli strzelca tej jedynej bramki do tej pory. Teraz uderzenie na bramkę Przemysława Żemły. No świetna próba obrońcy Podlesianki, doskonała interwencja Wiktora Gorela, no ale szybko rozpoczyna tutaj swój atak Podlesianka Katowice.
Dobra, teraz zachowanie Pacha, ale traci piłkę Marcin Rosiński. No trzeba wystrzegać się takich strat, zwłaszcza w tym obrębie, gdzie już bardzo blisko do bramki Wiktora Lipca, a teraz będzie rzut wolny dla Unii Turza Śląska. Odgwizdał przewinienie arbiter. No i to jest doskonała okazja dla gości, żeby tutaj zagrozić poważnie bramce Wiktora Lipca. Wygląda na to, że to Szymon Nocoń będzie tutaj próbował zaskoczyć Wiktora Lipca. Zobaczmy. Nocoń uderza na bramkę, jest 2-0 dla Unii Turza Śląska. No kapitalne uderzenie gracza z Turzy Śląskiej. No bez szans na interwencję Wiktor Lipiec. Ależ tutaj zakręcił piłkę gracz Unii Turza Śląska. Oglądamy to raz jeszcze, bo jest naprawdę co oglądać. Winiarczyk. Dośrodkowanie w pole karne. Najwyżej skaczą jednak Unici. Strączek. Uderzenie na bramkę teraz i nie ma gola, ale świetna to była okazja dla LGKS-u. No uderzał chyba Marcin Rosiński, jeżeli tutaj dobrze widziałem. Kopeć. Piłka na Grzeszczyka, który zgrywa do Rosińskiego, ale niedokładnie. No i teraz to Unia przed szansą. Jest Strączek, uderza na bramkę. Blokował tam do końca Przemysław Rzemo, no i dzięki temu to uderzenie nie było zbyt mocne, nie miał problemów ze złapaniem piłki Wiktor Lipiec. No i kto wie, może jeżeli nie udaje nam się strzelić gola z gry, to uda się po stałym fragmencie. Nowotnik dośrodkowanie, oczywiście to był Paszek, strzelał Krzak, nie trafił jednak w światło bramki, a szkoda, bo Krzak kompletnie nieobstawiony w polu karnym rywali. 82 minuta. Coraz mniej czasu, coraz mniej nadziei na osiągnięcie tutaj korzystnego wyniku dla gospodarzy. Bardzo bliscy za to wygrania tego meczu goście, którzy w drugiej połowie rozgrywają naprawdę doskonałe zawody. Grzeszczyk. Kajetan Kunka, jest uderzenie na bramkę Daniela Paszka, ale broni to Wiktor Gorel. No zabrakło nieco mocy, żeby tutaj zmusić do poważniejszej interwencji bramkarza Unii Turza Śląska. Winiarczyk, dośrodkowanie. I teraz, no nie wiem, czy nie było zagrania ręką gracza Unii Turza Śląska, ale sędzia przerywa wcześniej grę. Faulowany jeden z rywali. A tymczasem kończy się powoli ten regulaminowy czas gry, do końca 120 sekund. No musieliśmy tutaj interweniować, bo piłka zmierzała wprost w nasze stanowisko.
A teraz Marcin Rosiński fauluje swojego rywala, ogląda żółtą kartkę i w konsekwencji czerwoną. Podlesianka będzie kończyła to spotkanie w dziesiątkę. Oglądamy to raz jeszcze. No niepotrzebne, niepotrzebne takie zachowania naszego kapitana Żemła. Dośrodkowanie w pole karne, ale nie było tam żadnego z graczy Podlesianki. Jeszcze jest Daniel Paszek. Na obieg pokazuje się Winiarczyk. Właśnie do niego zagranie Winiarczyk. Miękka piłka w pole karne. Jest Żemła, uderzenie. Broni to jednak bez problemu Wiktor Gorel. A sędzia już powoli spogląda na zegarek. No 30 sekund zostało do końca tego spotkania. Unia Turza Śląska wygra dzisiaj w Katowicach, odniesie pierwsze zwycięstwo w tym sezonie. Unia Turza Śląska wygrywa w Katowicach 2-0. Jeszcze raz serdecznie gratulujemy. No a my będziemy musieli poczekać na kolejne spotkania Podlesianki, żeby powalczyć o ligowe punkty. Za dzisiaj już bardzo serdecznie Państwu dziękujemy za transmisję. To spotkanie komentował dla Państwa Kamil Drzeniek, za kamerą pracował Radek Gostyński, a na murawie fotoreportaż tradycyjnie przygotuje Grzegorz Matla. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych transmisjach.